Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Zapraszam do kolejnej łamigłówki Merlina w Hogwarts Legacy. Znajdujemy się niedaleko Hogwartu. Oto tutaj w tym miejscu, koło boiska do Quidditcha. Dobra, no i co tutaj w tej łamigłówce musimy zrobić? Już wam pokazuję. Ok, są
Revelio.
raz, chyba dwa takie monolity, z którymi trzeba zrobić coś takiego. Już wam pokazuję. Tutaj widzicie, latają motylki. Będzie nam potrzebne Lumos.
Lumos.
No. Ok, jak już mamy je ze sobą, no to biegniecie i dajecie je tutaj. Dobra, jest jeszcze jeden, jest jeszcze tam. I tutaj po drodze też mamy właśnie
Protego. Lumos.
te motylki.
Revelio.
Dobra, no i gdzieś tutaj chyba będzie trzeci. Tylko że właśnie nie za bardzo wiem. A, dobra, już widać.
Lumos.
Okej. I łamigłówka Merlina rozwiązana. Dobra, moi drodzy. Mam nadzieję, że poradnik przydatny, że skorzystacie. Jeżeli tak, będę wdzięczny za łapkę w górę, za udostępnienie, za subskrypcję. No i co? No i z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej!